Szczęść Boże! Z pewnością każdy z nas chciałby zobaczyć Jezusa. Jedni, żeby się przekonać, że w ogóle On istnieje, a inni z kolei może chcieliby sobie jakoś tak zwyczajnie z Nim usiąść przy kawie, porozmawiać, pobyć, nawet po prostu na siebie popatrzeć, żeby doświadczyć tego, że On jest, żeby Go po prostu zobaczyć. No bo skoro tyle się o Nim mówi, wszyscy wokoło powtarzają Jezus tu, Jezus tam, Pan przechodzi, Pan jest obecny w Słowie, Pan jest w sakramencie, spotkaj Jezusa, doświadcz Go, więc w końcu jest w nas takie pragnienie, żeby tego Jezusa zobaczyć. No pokażcie mi, gdzie Go mogę spotkać. I słuchajcie, dzisiaj Jezus odpowiada na prośbę ludzi, którzy chcą Go zobaczyć. Grecy zwracają się z prośbą, chcemy zobaczyć Jezusa. Bardzo naturalna rzecz, żeby zobaczyć osobę, o której dużo się mówi, która jest sławna, żeby mieć z nią kontakt, żeby przeżyć na własnej skórze to, że ta osoba rzeczywiście jest. To jest pierwszy krok. A drugi, skoro jest, żeby jakoś nawiązać z nią kontakt, żeby z nią pogadać, żeby nam powiedziała coś od siebie, żeby choćby na nas spojrzała. I podobnie z Jezusem, to pragnienie zobaczenia Jezusa, to pragnienie usłyszenia czegoś od Niego, czy spojrzenia Jezusa jest takim wyrazem naszej tęsknoty za obecnością Boga w naszym życiu. Każdy z nas Go po prostu szuka, chce Go zobaczyć, po to, żeby On stał się Bogiem takim, jakim jest, Bogiem bliskim. Nie tylko kimś, o kim się wiele, wiele mówi, kto jest może sławny, ale ktoś, kogo mogliśmy zobaczyć na, na własne oczy. I właśnie to przeżywamy w tą niedzielę, tą prośbę. Chcemy zobaczyć Jezusa. I On nam się, słuchajcie, pokazuje. Pan przychodzi, bo ta prośba jest taka bardzo naturalna. To jest takie nasze, że chcemy przeżyć to, że Bóg jest. I Jezus nam się pokazuje co najmniej na trzy sposoby. Pierwszy z nich, Bóg nam się pokazuje poprzez swoje słowo. Czytamy je, rozważamy. Zauważcie, jesteśmy w kościele i po czytaniu pada oto Słowo Boże, oto Słowo Pańskie, czyli mówił do nas wtedy Pan Bóg, chociaż Go nie widzieliśmy, ale Go słyszeliśmy. Drugi sposób, On przychodzi do nas poprzez sakramenty.
Możemy na Niego patrzeć, zwłaszcza adorując Najświętszy Sakrament. Kiedy jesteśmy w kościele znowu na liturgii, słyszymy Pan z wami, albo ja odpuszczam Tobie grzechy w sakramencie spowiedzi. To mówi do nas Jezus. To jest kolejny krok, gdzie On nam się pokazuje. Jest też trzeci sposób. Ten Bóg nam się pokazuje poprzez drugiego człowieka. Może być to troszkę trudne do odkrycia, że Bóg przychodzi do nas poprzez drugiego człowieka, ale czasem, kiedy już jesteśmy zamknięci w taką twardą skorupę, której nie rozbija już Boże Słowo, którą ciężko jest nam rozmiękczyć udziałem w sakramentach, Bóg przysyła nam człowieka. I ten człowiek jest dla nas taką twarzą Pana Boga. On nam się może pokazać właśnie w relacji, we wspólnocie. Może się pokazać we wspólnocie, która jest takim Jego obrazem. Ale kiedy przychodzimy do kościoła, to pierwszą rzeczą, z którą się zderzamy, to jest ołtarz, obrazy, ludzie, którzy przyszli, śpiewy, coś, co widzimy. Ktoś może powiedzieć, e, to kolejna msza taka sama, w zasadzie nic tam się nie zmienia. Ale właśnie, nie patrzmy tylko na to, ale spróbujmy popatrzeć przez to. Czyli patrząc na ołtarz, spróbujmy zobaczyć przez niego Jezusa. Patrząc na księdza, który sprawuje mszę, który udziela nam rozgrzeszenia, spróbujmy zobaczyć i popatrzeć przez niego właśnie na, na Jezusa. I szczególnym momentem, kiedy my możemy patrzeć na Boga, patrzeć na Jezusa, jest adoracja Najświętszego Sakramentu. I kiedy Jan Paweł drugi pisał taki program na kolejne tysiąclecie, to jednym z zadań dla chrześcijan, jakie wyznaczył, jest właśnie adoracja Najświętszego Sakramentu. My siedzimy, patrzymy na Jezusa i to zaczyna zmieniać nasze oczy. One zaczynają patrzeć na świat coraz bardziej po, po Bożemu. Takim pewnym paradoksem tej prośby, że chcemy zobaczyć Jezusa, jest to, że kiedy przyjdziemy dzisiaj do kościoła, to zobaczymy zasłonięte krzyże. Krzyże od dzisiejszej niedzieli aż do Wielkiego Piątku pozostaną zakryte. Twarz Jezusa będzie dla nas niewidoczna. Jak się to ma do tej prośby, skoro no chcemy zobaczyć, a ktoś nam tutaj zasłania? Otóż obecność Jezusa w naszym życiu pozostanie zawsze dla nas jakąś tajemnicą. No nie zrozumiemy wszystkiego. Tajemnicą będzie dla nas Jego Słowo, tajemnicą będzie Jego działanie w sakramencie, tajemnicą będzie Jego przychodzenie do nas w drugim człowieku. Dlatego ten krzyż jest zasłonięty, że wydarzenie Jezusa, choć jest dla nas bliskie, Jego osoba również, będzie dla nas pewną tajemnicą. Ale też jeszcze Jedna myśl z tego zasłoniętego obrazu Boga. Wielu pewno naszych rówieśników ma właśnie Boga w życiu już przysłoniętego. Gdzieś On im wypadł, nie mogą Go rozpoznać. Ale słuchajcie, w czym problem, żeby nasza twarz stała się takim odbiciem Pana Boga, żeby ludzie patrząc na nas mogli powiedzieć, to jest osoba wierząca, to jest ktoś, kto się modli, to jest ktoś inny, za którym, no, którego chcemy słuchać, patrzeć na niego, chcemy zapytać, kiedy będzie kolejne spotkanie, kiedy się znowu zobaczymy. Niewielu już sięga do Biblii, ale słuchajcie, nasze twarze mogą być czasem jedynym zdaniem, które ktoś przeczyta. Więc dlatego warto patrzeć na Jezusa po to, żeby nasza twarz stawała się coraz bardziej podobna do Niego.